Jak widzicie, ma takie szufladki. Hop, i one się otwier- otwierają. Trzymałam go do góry nogami.
Down, da da down, da down. I'm hotter than fire, water can cool me down. Water can cool me down.
Hejka, witajcie na kanale Asia Life. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem z serii Back to School i mam dla Was już drugi haul z przyborami szkolnymi. Jest tego jeszcze dosyć sporo. Yy, ogólnie torba jest z Lidla, ale zakupy są nie tylko z Lidla. Tak naprawdę to z Lidla jest jedna rzecz. Yy, dobra. Zacznijmy sobie od sklepu, który jest dosyć mało popularny i raczej w mało miejscach go znajdziecie. Jest to sklep Hoho. Tak, właśnie do, dokładnie cytuję Hoho. Yy, I tutaj tak. Pierwsza rzecz jest to taki zestaw trzech klei. Dalej mam e, taki zestaw, to jest cyrkiel, linijka, ekierka, e, takie różne tam linijki, taki mały zestaw. E, dalej mam zestaw takich e, trzech zakreślaczy. Tak, jeżeli chodzi o sklep Hoho i jeszcze e, takie długopisy, one były w zestawie, ale po prostu podzieliłam się z moim bratem ciotecznym i trzy są moje, a tam w zestawie było chyba ich właśnie sześć. E, teraz przejdziemy do Lidla. Z Lidla mam tylko jedną rzecz, są to takie długopisy, cztery. Wyglądają takie, ja jeszcze nie wiem, jak one piszą, bo nigdy ich nie miałam, ale zobaczę, może Wam powiem na snapie yy, i tak dalej, więc wpadajcie na mojego snapa, wszystko macie w opisie. Yy, kolejny sklep jest to Groszek i w nim został zakupiony taki przepiękny zeszyt w kiwi oraz yy, zeszyt do muzyki, taki bardzo ładny zeszyt do nut. Dalej Pepco w torbie z Lidla. Yy, Okej. Więc tak, pierwsza rzecz jest to taka przepiękna, przepiękna teczka yy, miętowa w takie kotki. I była ona naprawdę bardzo tania, bo kosztowała tylko dwa złote. Myślę, że jak na teczkę to jest to, znaczy no jak na taką piękną teczkę jest to spoko cena. Przepiękna, naprawdę zachwyciłam się tą teczką. Yy, ogólnie w Pepco było mnóstwo pięknych zeszytów, przysyłaliście mi zdjęcia na snapie, jakieś liczne zeszyty znaleźliście w Pepco. Niestety ja pojechałam tam za późno i zeszytów już nie było prawie w ogóle. Jedyne dwa, które udało mi się tam ładne znaleźć, to pierwszy jest to taki yy, szesnastokartkowy, ale bardzo piękny i słodki kociaka z koroną i kolejny taki z taką dziewczyną. Kolejna rzecz z Pepco to są e, kredki dwanaście kolorów z Bambino, są to moje ulubione kredki. E, co roku są one kupowane, co roku chyba, że po prostu na dłużej nie starczają, ale w każdym razie zawsze są to moje ulubione kredki. Uważam, że Bambino ma kredki po prostu najlepsze. Taki zestaw ze złotą kredką.
Dalej mamy taki zestaw do geometrii, też za dwa złote, więc y, też myślę, że spoko cena. Mamy tutaj takie bardzo ładne neonowe y, kolory, takie neonowo-przezroczyste, chyba tak to mogę powiedzieć. Y, dwie ekierki, kątomierz i linijka. Dalej mam coś, z czego jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Y, są to takie mm, y, małe, tutaj są napisane jako żelpeny, takie po prostu y, długopisy żelowe. Takie jak widzicie, malutkie, bardzo ładne. I tutaj jest ich szesnaście i osiem jest neonowych, a osiem jest takich błyszczących. Już je wypróbowałam, naprawdę przepięknie piszą, więc Wam je polecam. szesnaście i były za siedem złotych, więc naprawdę super. I są bardzo fajne właśnie, że są takie malutkie, bardzo mało miejsca zajmą w piórniku, więc to jest plus. Ogólnie Pepco ma super ceny, jeżeli chodzi o takie przybory szkolne, więc tutaj sobie zrobiłam zapasy, żeby potem w ciągu roku nie latać. Dwa korektory w takim długopisie, w takim, no jak widzicie, tak, i jeden kosztował dwa złote. Ogólnie w Pepco ta seria taka szkolna nazywa się My School. E, dalej dwa kleje w sztyfcie, jak widzicie, takie małe, e, za siedemdziesiąt dziewięć groszy jeden. Kolejna rzecz to korektor w takiej myszce za dwa złote, a ja akurat wzięłam takie pomarańczowe albo dużo różnych kolorów. I ostatnia rzecz z Pepco. E, są to takie spinacze, one się dokładnie nazywają, tak, spinacze. Spinacze i tutaj jest sto sztuk, zawsze coś takiego się przyda, a te akurat były za dwa złote, więc naprawdę fajna, e, fajna taka opcja. On się zawsze przyda, żeby przypinać sobie jakieś karteczki, czy z zeszytów wypadnie, czy coś. Mnóstwo ładnych, bardzo ładnych kolorów, więc naprawdę bardzo fajne. Ok, i teraz przejdziemy do Carrefoura. Ok, a więc w Carrefourze zakupiłam taką oto linijkę. Jak widzicie, ona jest wyginająca. Marzyłam, żeby mieć wyginający choć coś, choć coś jednego, żeby sobie wypróbować, bo jeszcze nigdy nie miałam. E, dalej w Carrefourze kupiłam pięć zeszytów. Tak, e, na początku taki cienki, jakby mi się pod koniec roku skończył zeszyt, a nie miałabym takiego cienkiego, on jest chyba szesnastokartkowy, taki z kotkiem. Dalej jest chyba mój najpiękniejszy ulubiony zeszyt, taki, taki z aparatem, takie ombre i z tyłu też ma taki aparacik. Kolejny też jest przepiękny, widzicie, taki, w takie kwiatuszki. I pytacie się dlaczego, mm, tak jakby wy widzicie, że napisy są na odwrót, po prostu dlatego, że ja nagrywam przednią kamerką, bo e, muszę siebie widzieć. Inaczej filmu nie nagram. Tak.
E, dalej jest taki do religii. Taki zwyczajny i z tyłu taki sam. E, no i kolejny jest do geometrii. Szukałam pustego zeszytu, ten może nie jest jakiś super powalający, ale jest też ładny. Potrzebowałam grubego i pustego do geometrii, a ten jest, jak widzicie, gruby i pusty. Tak się prezentuje. Takie słoneczniki, ok, a więc to już koniec zeszytów. E, teraz tak, blok techniczny kolorowy. Zawsze się taki blok przyda, a mi się już z tamtego roku e, pokończyły. Mam takie jakieś resztki mam. I dalej wzięłam dwa bloki techniczne, bo one też zawsze na plastykę się przydadzą, e, a mi się zawsze w połowie roku kończą i po prostu potem muszę dokupować, więc kupiłam sobie od razu dwa. E, dalej mam naklejki na zeszyty, też muszą być, bo z tamtego roku już mi nic nie zostało.
Tu mam takie małe pieski, a po drugiej stronie są też jakieś takie pieski. E, tutaj dalej mam takie też pieski i po drugiej stronie też jakieś różne tam pieski i drugie takie samo, jak widzicie.
E, wzięłam sobie też taki malutki plan lekcji, bo mi się bardzo spodobał. Tak będę miała na e, biurko, a z drugiej strony jest taki piesio. Okej, i o, już myślałam, że to koniec, ale ostatnia rzecz z tego e, haula zakupowego jest to e, coś takiego. E, jest to taki jakby, jak widzicie, organizer. On tutaj ma, ja go otworzę. On wygląda tak, tutaj jak widzicie ma takie szufladki. Hop, i one się otwier- otwierają. Trzymałam go do góry nogami. <laughs> Takie szufladki i one się tak otwierają. Tak, ale trzymam do góry nogami, się dziwię, dlaczego ta szufladka jest przekręcona. Tak, mądrze, Asia, mądrze. E, takie szufladki, ja nie będę go trzymała na biurko, chociaż on jest taki typowo na biurko, tylko będę go trzymała w szufladzie, bo tam mam straszny bałagan, różne cienkopisy i tak dalej się walają, więc po prostu wkładam sobie to wszystko w te szufladki i będzie mi się wszystko ładnie trzymało. I ogólnie nie, nie wzięłabym go, ale wzięłam go głównie dlatego, że był bardzo, ale bardzo tani. Przeceniony z dwunastu złotych na siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Wow, naprawdę jestem pod wrażeniem. Super rzecz, taki super organizer. I to już jest koniec tego haula zakupowego. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli widzicie mnie po raz pierwszy, to zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!